Czego
Dziecku Dexapico. Dexapico mogę podać nawet tuż przed snem. Lek działa długo i zapewnia całej rodzinie spokojną, przespaną noc. Dexapico na kaszel podane, noce przespane.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Uratował mnie. Dawniej, kiedy dzieci musiały brać antybiotyk, który im nie smakował, to było istne piekło. Oczywiście dawałem też probiotyk. Teraz w naszej apteczce zadomowił się Acidolac Junior, który wspomaga też prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego. Acidolac Junior. Smaczne misio tabletki dla dzieci.
Dlaczego dzieci tak mocno reagują na smak? Bo mają więcej kubków smakowych niż dorośli. Więc gdy maluszek ma gorączkę, wybierz Ibufen Forte. Dzieci lubią Ibufen, bo czują tylko malinowy smak. Formuła Bitter Free ogranicza wnikanie gorzkiego ibuprofenu do kubków smakowych. Ibufen Forte stworzony specjalnie dla dzieci. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tradycyjnie od zawsze, gdy tylko zaczyna się choroba, zwracamy się ku naturze. Syropy z
Nie przybył, wpadli w